W siatkówki klubowej.
Branży sportowej. Czarku, co muszą zrobić P G E Projekt Warszawa i Jastrzębski Węgiel, by zagrać w turnieju w Łodzi?
Trudniejszą sytuację ma Projekt. Przegrał pierwszy mecz z Halkbankiem Ankara jeden do trzech, więc teraz, nawet jeśli wygra w takim stosunku, będzie musiał pokonać.
No dobra, jesteśmy na przenżycie. Siemandero w ogóle, cześć. No jak widzicie, nie ma nic. Robak opierdzielił. Coś tam próbuje, nie wiem, wychodzić czy co. Ale nie czekam, tylko to brunuję. I jutro, jutro przyjeżdżam na siew. Zboże mam dzisiaj zaprawione. I po prostu tak to przesieję, taki jak to widzicie. Klocek wręcz. Więc ciśniemy z robotą, bo nie ma czasu. Eee, no i tyle, co mogę powiedzieć. To mam tam jeszcze jeden i tam za bagna. Wszystko wam poko-, pokażę i opowiem. O ile kamera mi wytrzyma, bo coś ten. O, ten.
Wiceszefowa Platforma Obywatelska argumentuje, że Polska
Myślałem, że nie wbiłem biegu. Ale wbiłem. No i po prostu jakoś tak to chcę zjeździć. Nie, nie patrzę na to, czy takie kępki są, bo po prostu e, z tego i tak nic nie będzie. I tak wiadomo, że ścieżki nie będą brunowo, bez sensu. Nawozu zostało, więc myślę, że nie ma sensu tutaj w to się bawić. Mam sto kilo, wykręcę próby na sto kilo i ile wysieję, tyle, tyle to, tyle wysieję.
Firma Audi zapowiedziała
No jak widzicie, o,
zainwestować w
no nieładnie to wygląda, nieładnie, więc po prostu no wolę to przesiać jarym, pszenżytem, to i tak u mnie idzie wszystko na sprzedaż i tak. Pięknie się robi. Idealnie będzie na siew.
Samochód dziś odebrałem od mechanika, bo też okno robiłem. No i tak to. Nie wiem, czego to tak nie zeszło. Powiem wam, że już na początku, jak tylko tutaj, e, tutaj zasiałem, to coś się już działo, bo, e, bo już się na jesieni męczyło to. Może to było spowodowane tym, że e, że, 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 że nagrywam czy nie nagrywam? Że po prostu nagrywam. Że nie wiem, niewołowane, czy albo no jak to mogę wszyscy, robak musiał być. I po prostu tak to wyszło. Sobie o, w kółeczko będę jeździł. Coraz dalej się przesuwał. I ten, i zrobimy. Powiem wam, że jaki zapach takiej ziemi. Ciężko to powiedzieć, ale taki zaj... No, tego się nie da opisać. To po prostu trzeba poczuć. Każdy wie chyba, o co chodzi. I zobaczcie, normalnie się kurzy. Ciągnikiem się kurzy. Otworzy, otworzyłem trochę chwilę okna, żeby właśnie poczuć tą ziemię. Tutaj przymkniemy. Fajnie by było, jakby te brony miały jeszcze dodatkowe te ee, po jednej po bokach rozkładane, żeby były. To już w ogóle by był kosmos. No i git, i tutaj koniec. Teraz ta, tam z boku muszę pocisnąć. I szczerze mówiąc, zaraz skończę.
Pokażę wam, jak to przenżyto po pierwszej dawce nawozu wygląda. No powiem wam, rewelka, bardzo ładnie się rozkrzywiło, siadło, więc yy, mega, mega, mega. Trochę się lepiej, ale to nic. Znaczy nie tak jak yy, wcześniej, co nie? Oj, inna robota Masseyem jest. Oj, taki komfortowy ciągnik, że naprawdę. Opryskiwacz prowadziłem na podwórko, bo chcę, żeby stąd zmieniać ten, wyłączać. Przykładnie. Przykładnie mówię, opryskiwacz, co nie? Żeby nie wałkiem, tylko właśnie tym. Dobra. To dużo też nie brakuje, szczerze mówiąc. O, dobra, już zrobię. Dobra, ile dałem, tyle rzuciłem błota z siebie. Pokażę wam, jak przenżyto wygląda. No, dla mnie bomba. Naprawdę bardzo ładnie siadło, rozkrzywi, rozkrzyży, oj, rozkorzeniło się. Boże, wysłów się się. No i mega zielono. No szkoda, że tamto tylko tak nie wygląda. No ale niestety, najważniejsze, że mam, mogę przesiać, więc będziemy przysie przysiewać. Masa jak masej, błoto odpada i tyle. E, dobra, ja lecę, uciekam, widzimy się gdzieś tam jutro na vlogu. Cześć, czołem. Dzisiaj akcja siewnej, ale to będziecie mieli dwa vlogi połączone, siew i ten i i, i, i pszenica na hektar, mam dwadzieścia na hektar, to sto trzydzieści kilo mogę siać, sto dwadzieścia nawet tako. Koło dziewiętnaście, dobra. Jedenastka, pszenica dwanaście, dobra. E, pszenżyto ja siejemy. Czego chciałem?
No i dobra, niech tak będzie. A wagę jeszcze muszę mieć, zorganizować. Tutaj podłącz, włączyć jeszcze na chwilę ten. Ho, ho, ho. E, tato mi to odłączył, tak? A nie, a czego to nie działa? Powiedzmy prawe obroty, niech będzie. Czy jakieś ja ślepy jestem, czy co? Czego to nie działa? Włączone. Hmm. Do tego, ten bezpiecznik do tego. A prąd w tym jest? Jest. To o co chodzi? Czy jakiś ja jestem... Wiecie co? Nie wiem. Dobra, nie chcę działać, to nie. Łaski bzy. Uff. Sypiemy. Sam jestem, więc jeszcze muszę sprawdzić, ile mam tego paliwa. sześćdziesiąt. Kurde, sto dwadzieścia złotych mi to kosztowało. Więc zobaczymy. No trochę byle jak zaprawione, ale lepszej zaprawy nie miałem. Po prostu miałem, co mi dali. I wiecie. Uff. Dobra, wiecie co? Ja tam sypię, robię próbę i widzimy się na polu na pewno. No teraz to wam pokażę, jak sypię. No, więc dobra. Widzimy się na polu. Wczoraj przebronowałem, więc dzisiaj będzie git. A, czyli wszystko wziąłem, ale kurde, rękawic nie wziąłem. Rękawic nie wziąłem. Ach to. Boże święty. Widzisz, czy nie grzmisz. No jesteśmy na polu, gdzie było, była wykonana e, bronkowanie. Tak zwane bronowanie. No niezłe, niezabez-, niezłe zabezpieczenie, co?
Tak myślę, żeby czasem nie upuścić jeszcze raz grabek na te, ten, ten. Dobra, zobaczymy. Eee, czekajcie, o tak o. O. Zobaczymy, czy będzie gorzej, czy będzie lepiej. I zaraz ruszymy do akcji siania. To mamy zablokowane, to mamy ustawione, dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Posmarowałem ten. Powinno być ok. Jedziemy zaraz, zobaczymy, jak to wygląda. Powinno być ok. Za śladem to wiadomo, że to będzie wszystko na wierzchu. No bronować tego nie będę. Nie, dobrze jest to. Ładnie. Tak nie widać. O, nawet kurwa nie widać. A nie leży, o. Git. Dobra. Siejemy tak jak jest. Dobra. Siejemy tak jak jest. A czekaj, czekaj, czekaj. To w to.
Najgorzej to tutaj to zabijasy poglądać. Nie będzie git później. Dobra, nagrywa się. Z sześćdziesiątki to już dawno nie nagrywałem. Szczerze mówiąc. Dobra. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja z tyłu. Tak za orlicami. Czy wszystkie sieją.
Sieje, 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 sieje. Najlepiej tak sprawdzić. Znaczy moim zdaniem opcja jest taka właśnie, żeby tak sprawdzić. Najlepiej to wychodzi. Yy, no widać, że się czasami gdzieś tam szczytka. No ale to wiecie, yy, jest to zboże. Eee, spokojnie wystarczy. Jest to zboże, które mm, znaczy no, pole, które po zbożu jest i po prostu ke, e, jeszcze widzicie, wszędzie to jest i ciągnie się, ciągną się te kępki. Wszędzie to jak tutaj widać. No ale przesiewamy, zobaczymy, co to będzie. Fajna jest e, pogoda, bo ostatnie dni to chyba dzisiaj jest na minusie, reszta już na plusie. Nowa lampa, kurwa, nawet roku nie ma. Już zaparowana, ja pierdzielę. Co za szajs. Ta cała, ale tamta to już tragedia. Fajnie się sieje, bo jest mięciusio. Myślę, że nawet nie trzeba tu wałów. Eee, może to jest była wina, że po prostu słabo tutaj uprawiłem. Bo to bez wałowania było, można było wtedy to wałować. No ale jest jak jest, trudno. Eee, no drugi raz będę wiedział. Nic, nagram jeszcze TikToka i uciekam dalej siać. Powiem wam, że człowiek się odzwyczaił trochę od sisio. Czasami bym po, pomyślał, żebym miał tu siać poznaniaczkiem. Znaczy to i tak w tym roku tak będę siał. I tak. Więc lepiej trzeba się przyzwyczajać powoli. Myślę, że już powoli trzeba będzie. Oj, zobacz. Czy żonka przyjeżdża, czy nie? Z młodym, czy nie? Może muszę mówić głośniej, bo na pewno mnie nie będzie słychać. Więc mówię głośniej, powiem głośniej. Na szczęście dzisiaj udało mi się o piętnastej wyjść z roboty. Co, w kółko będę jeździł? Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dawką jaką ustawiłem to dwieście trzydzieści kilogramów. Niech ma, niech się schodzi. A, szczerze mówiąc mogę prosto pojechać do ścieżki i ze ścieżki. Ale później będę siał na wodę czy coś. Znowu wieczorem. A patrzcie, jakie piękne przenżyto. Na razie. Bo nadają suszę stulecia, więc zobaczymy. Tam dobra, już nie sieję tam, bo muszę znaczniki złożyć, żeby tam posiać. Mam tam placek i tam dalej placek. Ale na pewno widzę, muszę robaka już zrobić. Kurde, tam... Żeby u nas było tak po orce, tak się ziemia rozsypywała jak tutaj. To prawie ja bym nie musiał nic robić. Poznaniaczkiem sobie latał, siał. Znacznik pięknie widać. A to tak, znacznika nie widać. Nie wiadomo jak siać. Chodź, tak? No, synek przyjechał do taty. Ogólnie skończymy siać, tak? Kończymy już? Tak, do domu jedziemy, pole kończymy siać, tak? Kończymy siać. Już ja to na maksa ustawiłem prawie, żeby tylko wysiać. No. Nie wiem co tu robić, czy przyjechać siać, bronować czy nie. Ale bardzo dużo <laughs> leży tutaj na wierzchu. Ale tylko dlatego, że to jest było ubite.
A jeszcze siejemy, jeszcze siejemy. Oj! Trzymaj się!
O!
Oj!
Dwa.
Ta, bał.
Tutaj.
No już zeszło. Zaraz zobaczymy, pojedziemy tam. Zobaczymy, jaki stan techniczny ziarna jest.
Ja, ja, nam, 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 nam.
<laughs>
Ja, nam, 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 nam.
Tato teraz pójdzie zobaczyć, tak? Ty nie, ty nie możesz.
Nie, ja, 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 ja,
Z tatem? Nie. Dobra, tato pójdzie szybko zobaczy Antoś, poczekaj, dobrze? Oj, to tam. Tyle to tam. Kij. Na będzie się, że to nie leży. Mogłem... No... Mogłem docisnąć bardziej. Ale to już... O. Git. Co tam? Synku, to B jest. A Antoś nie może B. Dobra. Szczerze mówiąc, przejadę po skosie i koniec. Koniec, synku. Koniec. No, przejedziemy po skosie i do domu jedziemy. No, ty dalej nie. No, tak to jedziemy. Super. Oj! Oj! O, i tu skończymy siew.
Jedziemy do mamy i koniec. Dziękujemy za wpadnięcie, widzimy się następnym razem.